Wiecie, kto to jest? Władysław Grabski. To nic, że premier II Rzeczypospolitej, ale rektor SGGW, dzięki któremu dzisiaj płacimy w złotówkach. To on ponad 90 lat temu zainicjował kształcenie socjologiczne w SGGW. Naszą misją jest kształcenie w duchu nauk społecznych i humanistycznych, a wyrabiamy w naszych studentach umiejętność twórczego, krytycznego myślenia, otwartość na różnorodne poglądy i tradycje oraz szeroko pojętą odpowiedzialność społeczną. Na wydziale prowadzimy dwa kierunki studiów: socjologię i pedagogikę. Kształcenie na obu kierunkach ma charakter elastyczny.
To studenci wybierają najbardziej dla nich interesujące moduły i zakresy tematyczne. Dzięki temu mamy możliwość rozwijania tych umiejętności, które będą dla nas kluczowe w życiu zawodowym.
Oba kierunki są bardzo wysoko oceniane w niezależnych badaniach. Potwierdzeniem tego są wyniki najnowszego rankingu perspektyw, w którym socjologia zajęła czwarte miejsce w Polsce, a pedagogika ósme.
Mamy możliwość zdobywania wiedzy oraz rozwijania kompetencji nie tylko w ramach wykładów, ćwiczeń oraz praktyk, ale także w licznych kołach naukowych i samorządzie studenckim.
Studenci uczestniczyć mogą również w spotkaniach o charakterze kulturalnym i naukowym. Są to m.in. Bliscy, znani i nieznani, Szkoła Twórczego Myślenia, Salon Socjologiczny, czy też spotkania dedykowane specjalnie dla najmłodszych od przedszkolaka do żaka. Zapraszamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej wsip.sggw.pl. Tam znajdziecie wszystkie potrzebne informacje o kierunkach studiów. Jesteśmy również obecni na mediach społecznościowych, na Facebooku i Instagramie. Dołączcie do nas!